Powiedzmy, że dwadzieścia lat temu nie było żadnej, poza jakimiś kajakami, czy tam jakieś do łapania ryb, jakieś pychówki, a naprawdę nie było żadnych, wszyscy, cała żegluga zanikła. dwadzieścia lat temu pojawiły się, czy było kilku zapaleńców, którzy zbudowali trzy pierwsze takie duże łodzie żaglowe. I w tej chwili można powiedzieć, że w każdej wsi, w każdym małym miasteczku jest jakieś stowarzyszenie, które albo buduje, albo zbudowało jakąś łódź. I to są duże łodzie żaglowe typu. I teraz następuje odnowa. I festiwal orleański jest, jakbym powiedział, takim tym zebraniem wszystkich tych, nie, wszyscy nie przyjadą, ale to są setki łodzi w tej chwili, które przyjeżdżają. Na ten festiwal przyszło w, w, w siódmym roku, w dwa tysiące siódmym, trzysta tysięcy osób. Orlean liczy tylko sto pięćdziesiąt, <laughs> także więcej było ludzi niż samo, dwa razy więcej niż sam Orlean liczy. Także to świadczy o tym, jak to się nagle spodobało, że te ludzie jakby powrócili do rzeki. I to jest zupełnie niesamowite. Ja jestem głęboko przekonany, że to powinno być tak na Wiśle. Pokazanie, które spłyną, które pokażą te żagle.
Proszę bardzo.
I jeszcze te sztućce, których nie mamy.
Panem doktorem się nakręcił.
I to jeszcze w dodatku, i to jeszcze z zdrową mąką orkiszową.
Chleb jest ze skwarkami. Flisacy jak płynęli, potrzebowali takich produktów, które by miałyby sobą energetyczne były, czyli długo zachowały się na wodzie i były pożywne. Więc ten jest chleb ze skwarkami, nikt gdzie nie kupi w Polsce takiego chleba ze skwarkami. My tylko w domu tradycyjny sposób w piecu robimy na zakwasie.
Des bateliers, et chacun fait du pain. Il paraît que c'est
Trochę, troszeczkę do środka.
On faisait avant les bateliers, parce qu'il partait de longs voyages, donc le pain. Wiecie, takie kontrakty były.
Tutaj wiesz, tutaj muszę zrobić prawidłowy, będę cię prosił o wiosło.
A, było.
Będę prosił o wzięcie tego, tego kląkra, który mi tu strasznie przeszkadza.
Nurt jest taki sobie, ale taki się ciągnie.
Będzie pełen trząsł wiatru, zanim złożę głowę słoni, musimy Czy upalny dzień, czy deszczowa noc, żeglujemy z prądem rzeki, to flisacki los. Żeglujemy z prądem rzeki,
Ah, c'est bon, ok.
Tu peux parler déjà. Donc,
Non, mais
qu'est-ce que tu penses de, de Flis, de cette journée et de, de la navigation enfin?
bah, j'ai trouvé ça extraordinaire parce que si on compare la, la Vistule à la Loire, on voit qu'elle est très très proche. On, elle se ressemble beaucoup et on voit bien qu'on assiste à une réémergence de la navigation traditionnelle sur la Vistule. Moi, j'ai l'impression de revivre ce qu'on a vécu sur la Loire il y a quinze ans. Hein, c'est ça, hein?
C'est ça.
Et avec des bateaux qui commencent à ressembler à, à du patrimoine. Je ne sais pas s'ils nous entendent d'ici, voilà. Tu vois? Hein?
Donc, donc d'aujourd'hui, de notre balade d'aujourd'hui. <laughs>
Bah, c'était une balade très agréable parce qu'il a fait très beau d'abord. Et puis, euh, la Loire qui ressemble tellement à la Vistule et la Vistule qui ressemble tellement à la Loire, je ne savais plus où j'étais, sauf que c'était merveilleux. <laughs> Accompagné avec plein de gens merveilleux, voilà.
Bon.